Milena Sadurek. Milena, odetchnęłyście czy nie?
Bardzo mnie cieszy wygrana nad Turcją, bo był to dla nas bardzo ważny mecz. Pomimo tego, że nie zagramy o miejsca pięć osiem, to mnie niesamowicie cieszy ta wygrana, bo po wczorajszym takim blamażu, można powiedzieć, podniosłyśmy się i naprawdę grałyśmy jak jedna drużyna.
Ja odniosłem wrażenie, że ty też dzisiaj na boisku miałeś zdecydowanie większy komfort, jeżeli chodziło o dokonanie wyborów, szczególnie w kontrataku, bo no zdecydowanie więcej zawodniczek punktowało, włącznie ze środkowymi.
No bardzo się cieszę, że się środkowe podłączyły e, też do tego e, ataku. Ja mogłam troszkę więcej ich wykorzystać i dużo piłek tam e, kończyły. Na pewno to jest komfort, jak e, ma się do wyboru parę zawodniczek, można wystawić i się wierzy w to, e, że skończą. Więc cieszę się, że dzisiaj to wszystko funkcjonowało.
Ale żeby nie było tak różowo na koniec, znowu nam się trafił przestój przy prowadzeniu dziewiętnaście trzynaście. Zrobił się z tego dramat i to jest sytuacja, która się powtarza w każdym kolejnym meczu granym tutaj na mistrzostwach.
No, zgadza się, no ale dzisiejszy mecz pokazał, że Turczynki też bardzo prowadziły wysoko dwa, dwa sety i wykazałyśmy się charakterem i wygrałyśmy te dwa sety, więc można tak patrzeć, że szklanka jest do połowy pełna, nie do połowy pusta.
A nasza jest jaka szklanka?
Do połowy pełna.